Witaj Aga, witaj. Jeszcze 5 sekund i zaczynamy. Witaj Polko, witaj Polaku, witam Was 10 dnia stycznia 2021 roku. Dzisiejsze wirtualne spotkanie z Wami będzie wyjątkowe. Dlaczego? Dlatego, że nie odbyłoby się ono i nie byłoby możliwe, gdyby nie Wasze wsparcie i wsparcie właściwie zrzutki. Za wszystko bardzo dziękuję. Proszę oczywiście o wsparcie też w przyszłości, a za chwilkę się dowiecie, dlaczego to Wasze wsparcie było konieczne, żebym dzisiaj mógł omówić z Wami pewien temat związany z naszym bezpieczeństwem i noszeniem maseczek. Zaczniemy standardowo od podsumowania i zderzenia się z rzeczywistością, ze zderzenia się z pewnymi liczbami i z obecną sytuacją dotyczącą koronawirusa na świecie. Przypominam, jeżeli ktoś ogląda mnie pierwszy raz, nie jestem antymaseczkowy, nie jestem antyszczepionkowy, jestem Polakiem, który szuka razem z oglądającymi prawdy i próbuje odpowiedzieć na podstawowe pytanie, na które w przestrzeni publicznej tych pytań znaleźć nie potrafimy. Obecnie zdaniem WHO, to jest informacja ze strony internetowej, na dzień 9 stycznia 2021 roku, czyli na wczoraj, była następująca, jak wybrałem sobie 4 różne regiony. Tak dla przykładu, może jakieś inne państwa, o których wcześniej aż tak dużo nie mówiłem. W Słowenii w ostatnim tygodniu na koronawirusa i choroby współistniejące zmarły 202 osoby. Słowenia to jest państwo, które ma 2 miliony ludności, czyli śmiertelność na koronawirusa razem z innymi chorobami była 0,01%. W Chinach, co ciekawe, zdaniem WHO, Chiny, przypomnę, to jest ludność 1 400 000 000. Europa, jeśli dobrze pamiętam, ma około 700 milionów, cała Europa, bądź 800 milionów. Chiny mają 1 400 000 000 i w ostatnim tygodniu zanotowano 6 przypadków zdaniem WHO śmiertelności na COVID i na choroby współistniejące, co powoduje, że współczynnik śmiertelności jest 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0 i 7% na końcu. Niech Wam to coś ta liczba powie. W Australii, co ciekawe, ludność 25 milionów, tak, w Australii to jest to państwo, co jest kompletnie odcięte obecnie od świata, jest śmiertelności i zgonów na COVID i choroby współistniejące 0, co stanowi 0% zagrożenie dla społeczeństwa obecnie, patrząc się na liczby. W Polsce 38 milionów, w ostatnim tygodniu zdaniem WHO, ja Wam ostatnio mówiłem, że WHO najwyraźniej zawyża, na to wygląda. Ja nie oskarżam, ja tylko porównuję to do liczb, które są prezentowane w Polsce. Jeżeli już wierzyć WHO, to śmiertelność na choroby współistniejące i COVID w ostatnim tygodniu to jest według ludności 0,004%. Przy takich liczbach wprowadzenie lockdownów, wprowadzenie obowiązku noszenia maseczek, no, budzi na pewno wiele pytań, ale również dobrze wiele pytań i na temat zasadności tego, co robi polski rząd, ale nie tylko polski. A może budzić fakt, dziękuję Polko za przesłanie tego grafu. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja w Szwecji, bo Szwecja jest tym takim krajem, gdzie nie wprowadzono lockdownów, nie było obowiązku noszenia maseczek i zakrywania nosów i ust. I zobaczmy, jaka jest sytuacja. 10 milionów mieszkańców, Szwecja, i to jest od 2010 roku do 2020 roku do grudnia śmiertelność Szwedów. To nie jest COVID, tylko to jest ogólna śmiertelność. W związku z tym nie ma w ostatnich 7 dniach zdaniem WHO w Szwecji zmarły 25 osób. Jak to możliwe, że w kraju 10-milionowym nie ma żadnego wzrostu śmiertelności, ba nawet mniej Szwedów umarło niż w 2018 roku i w 2012. Ja nie rozumiem jakby korelacji koronawirusa z tym, co jest tutaj, ale to tak na początek, żeby przypomnieć, w jakim orwellowskim kraju teraz żyjemy. Dzięki zebranym funduszom jestem w stanie dzisiaj się spotkać i rzucić w przestrzeń publiczną pytanie, aż mi ręce drżą, dotyczące obowiązku noszenia maseczek w celu ochrony innych, ale też samych siebie. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Kilka dobrych miesięcy temu wysłałem pismo do Ministerstwa Zdrowia z zapytaniem, na podstawie jakich konkretnych faktów Ministerstwo Zdrowia i GIS wprowadza dla Polaków obowiązek zakrywania nosów i twarzy. Nie wystarczyło mi tylko zapewnienie polityków, bo ja politykom nie wierzę z założenia. Chciałem się oprzeć na jakichś konkretnych badaniach. Nie dostałem odpowiedzi z Ministerstwa Zdrowia, w związku z tym ponowiłem moje pismo. Tutaj jest pismo wysłane jest wczoraj. To samo pismo zostało wysłane do głównego inspektora sanitarnego. To są dwa takie same pisma, tak samo brzmiące, aczkolwiek adresatów jest dwóch innych. I szanowni Państwo, zwracam się ponownie z prośbą o podanie informacji, na podstawie jakich konkretnych naukowych badań bądź wytycznych WHO w oparciu o te badania został wprowadzony nakaz zakrywania ust i nosa w przestrzeni publicznej w Polsce. Ja wiem, że to jest odgrzewanie kotletów, Natomiast to nie jest tak, że jak się coś odgrzewa, a nie ma logicznej odpowiedzi, to należy przejść obojętnie dalej. I teraz niesiony również czując się zachęcony przez pana profesora Horbana, który jeszcze niedawno w programie pana Niedzielskiego, mam nadzieję, że nazwiska nie przekręcam, jeśli przekręcam, to proszę w komentarzu mnie poprawcie, wypowiadał się na temat amantadyny. Ja nie jestem lekarzem, nie wiem, czy ona działa, natomiast wypowiadał się bardzo często tak, zbijając argument pana Bodnara, pana doktora Bodnara, że amantadyna nie jest przebadana i nie ma żadnych badań. W związku z tym, panie profesorze, ja sobie pozwoliłem na pana oficjalny e-mail, który jest ogólnie dostępny w internecie, napisać do pana bezpośrednio prośbę o informację. Szanowny panie profesorze, zwracam się z serdeczną prośbą o podanie informacji, czy posiada pan wiedzę, na podstawie jakich konkretnie naukowych badań bądź wytycznych WHO w Polsce został wprowadzony nakaz zakrywania ust i nosa w przestrzeni publicznej. Staram się dotrzeć do naukowego źródła tego nakazu. Z poważaniem, Grzegorz Płaczek. Panie profesorze, i nie wysłałem tego, żeby panu dokuczyć, tylko jeżeli państwo cały czas podnosicie w przestrzeni publicznej argument, że należy opierać się na badaniach, to ja chciałbym jako Polak wiedzieć, dlaczego osoby, które reprezentują mnie, każą mi zakrywać i mojej rodzinie usta i nos, podczas gdy przecież niedawno pan profesor Szumowski, który był ministrem zdrowia, oficjalnie twierdził, że maseczki przed niczym nie chronią. Pan Pinkas, który był głównym inspektorem sanitarnym, mówił, że też nie chronią, ale że państwo wytworzycie w nas potrzebę zakrywania ust i nosa. Zresztą robicie to samo w kwestii szczepionki. I nie mówię temu znowu, żeby tym dwóm dżentelmenów dokuczyć. Swoją drogą bardzo to wciąż ciekawe, że główny inspektorat sanitarny wciąż nie ma szefa, bo szefuje temu były zastępca pana Pinkasa, który nie jest lekarzem, a zgodnie z ustawą szefem GIS-u powinien być lekarz. To tak a propos tego, jak partia rządząca podchodzi obecnie. I teraz co mogłem kupić dzięki waszym wsparciu, waszej zbiórce, właściwie naszej wspólnej? Kupiłem takie urządzenie, taki specjalny miernik, ja teraz go oficjalnie otworzę. Pyk. To jest miernik, który służy do wychwycenia ilości dwutlenku węgla w powietrzu. Teraz posłuchajcie, krótkie przypomnienie jednominutowe dla tych, którzy już zapomnieli o tych rzeczach. Oddychamy na co dzień powietrzem. Powietrze to nie tylko tlen, ale to jest bardzo duża ilość azotu oraz paradoksalnie dwutlenku węgla. Dlatego, że jeżeli my wdychamy dwutlenek węgla, to go też musimy z siebie wyrzucić, tak? Po co wyrzucamy ten dwutlenek węgla? No po to, że jeżeli byśmy go nie wyrzucali, albo gdyby ten dwutlenek węgla było go za dużo, no to krótko mówiąc możemy nawet na samym końcu umrzeć. Oczywiście mówimy o hardkorowej sytuacji. Poziom normalny dwutlenku węgla, to jest bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli, zanim za chwilkę wam pokażę pewien eksperyment z maseczką, jest oczywiście Waha się. Niestety w ostatnich 100 latach poziom dwutlenku węgla z 200 wzrósł na 400. Ta wartość 400 to nie jest temperatura w Celsjuszach czy kelwinach, to jest po prostu ilość cząsteczek na milion. Okay? Czyli jeżeli zobaczymy taką daną, na przykład 5000 ppm, to jest ilość tych malutkich cząsteczek na milion. To jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć. Teraz zwykle w domu mamy taką wartość między 700 tych wartości, czyli miernik nam powinien pokazać 700, ale w sytuacji, kiedy ja mam zamknięty pokój, mam zamknięte drzwi, mam nieprzewietrzony ten pokój, to w takim pomieszczeniu taka wartość może być między 1000 a 2000. Teraz instrukcja obsługi podaje, to jest w języku angielskim, ale to jest bardzo proste, żeby zrozumieć, że każda wartość powyżej 5000 zł, 5000 zł, dobry jestem, powyżej, bo myślę o zrzutce, powyżej 5000 ppm zagraża, właściwie nie ma skali, może doprowadzić do poważnego niedotlenienia, do uszkodzenia mózgu, a nawet śmierci, jeżeli jest powyżej 5000. Teraz, żebyśmy dobrze zrozumieli teraz ten zabieg, który to nie będzie eksperyment, ja nie jestem naukowcem, natomiast jestem człowiekiem, który szuka prawdy. Wiem, że osoby, które noszą maseczki na co dzień, wiem, tak jak na przykład lekarze, bo to jest częsty argument, że lekarze przychodzą i operują, pracują najczęściej, a może zawsze, ja tego nie wiem, to musiałby lekarz, krótko mówiąc, się opowiadać, ale na pewno wyobrażam sobie, że jest tam klimatyzacja albo jest tam doprowadzenie tlenu. Tlenu potrzebujemy, kochani, tak? Tlenu potrzebujemy, żeby normalnie móc funkcjonować. Niestety ta liczba tego dwutlenku węgla w tlenie, w powietrzu, przepraszam, nie w tlenie, w powietrzu, zwiększa się z 200 ppm do 400 ppm, chociażby w Europie, dlatego że coraz więcej tego dwutlenku węgla jest w powietrzu i krótko mówiąc, no, oddychamy coraz mniej dla nas zdrowym powietrzem. I teraz chciałbym przeprowadzić taki, ja nie jestem antyszczepionkowcem, żeby było dobrze zrozumieć, ja nie jestem przeciwny, nikogo nie chcę do niczego namawiać. Mam dwie maseczki. Jedna maseczka kupiona w bardzo dużym hipermarkecie, myślę, że większość Polaków ma, to jest świeżutka maseczka. Pikanterii niech jeszcze doda fakt, że my te maseczki bardzo często, nie mówię za wszystkich, ale ja mogę powiedzieć za siebie, najczęściej taką maseczkę mam gdzieś rzuconą na wszelki wypadek, jeżeli musiałbym jej niestety chwilowo użyć. Natomiast bardzo często jest tak, że my te maseczki mamy w torebkach, w kieszeniach, czyli te maseczki, one się krótko mówiąc brudzą, tłuszczą od naszego dotyku, zatykają się, tak jak z każdym normalnym materiałem. Drugą maseczkę, którą dla Was dzisiaj przygotowałem, to jest maseczka z tak zwanym filtrem FFP3, czyli to jest najwyższy poziom ochrony teoretycznie. I rozumiem, i teraz Co chciałbym zbadać? Po pierwsze chciałbym, ja to włączę, bo dlatego, że włączenie tego urządzenia, on się najpierw będzie kalibrować. Zobaczymy, ta sonda pokaże nam, jaki mamy tutaj zawartość CO2, czyli dwutlenku węgla w powietrzu. Najczęściej będziemy mieć w domach to, co teraz jesteście w okolicach między 1000 a 2000, coś takiego. Przypominam, że wszystko powyżej 5000 w dłuższej perspektywie. To nie oznacza, że wy od razu, czy my od razu będziemy się źle czuć, że będziemy mieć jakiś problem. Wyłączę głos, ja wyłączę głos. Musimy chwilkę poczekać, to trwa około zawsze 15 czy 20 sekund, żeby sonda zbadała poprawną wartość CO2. I chciałbym zmierzyć kilka rzeczy i nie będę oceniał tych rzeczy, natomiast zostawię Was z tymi liczbami. Żebyśmy mogli rozpocząć, to najpierw poczekajmy, jak sonda zacznie poprawnie działać, jak te wartości liczbowe będą na odpowiednim poziomie. Ja jak wcześniej badałem tutaj ilość powietrza w miejscu, gdzie jestem, to właśnie mi wychodziło około 2000, co oznacza, że powinienem przewietrzyć te pomieszczenia, ale jak przewietrzę, to nie będziecie mnie słychać, w związku z tym na razie się trochę pomęczę. Niech to będzie wartość wyjściowa, około 2500, dobra? To teraz badamy jedną rzecz. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym zbadać, to czy jeżeli przyłożę tą sondę do ust tutaj i zacznę dmuchać, czyli wydmuchiwać również dwutlenek węgla z siebie, to o ile taka wartość, bo to jest bardzo ważne do tego, żebyśmy za chwilkę mogli zmierzyć coś innego z użyciem maseczki. Ja sobie teraz położę tą sondę tutaj i będę z Wami się przez kilka komunikatów, będę trochę może nawet i chuchał, żebyśmy zobaczyli po kilku sekundach, ja staram się nie dotykać, żeby też nie napluć do tej sondy, ale otrzymałem bardzo blisko, jak widzicie. I zobaczmy, do ilu wzrośnie dwutlenek węgla w takim wydychanym powietrzu. Czyli krótko mówiąc, jak wygląda zwykła, normalna sytuacja, kiedy my żyjemy, kiedy my chodzimy, kiedy my ze sobą rozmawiamy w domu. Patrzymy się, co z tą sondą się będzie działo. Jesteśmy, przypominam, w zamkniętym pomieszczeniu, czyli takim domowym. Patrzymy na wartości, jeszcze chwilkę poczekajmy, jak nam się to wszystko ustabilizuje. W zależności oczywiście od ilości też i pewnie tempa mówienia, ten dwutlenek węgla szybciej we mnie wystrzeliwuje. Pamiętajmy, że w powietrzu, w którym oddychamy, też jest dwutlenek węgla. To żebyśmy pamiętali, tak? My nie tylko zaciskamy powietrze w sensie azot i tlen, ale również tam jest dwutlenek węgla. Dobra, to tak mniej więcej się buja około 3000. Widzimy, tam raz jest 2800, raz jest 3300, ale to jest normalna sytuacja, kiedy my oddychamy i chcemy normalnie, zwyczajnie oddychać. Przypominam przecież, że jeszcze niedawno, jak chcieliśmy się pobudzić, to po prostu otwieraliśmy okno, żeby się przewietrzyć. Każdy z Was na pewno pamięta to wspaniałe uczucie, kiedy sobie idziecie plażą albo w górach, wracacie, albo w parku jesteście, wracacie tacy zmęczeni, tacy osmagani, jak to mówi bardzo dużo pewnie ludzi, osmagani takim powietrzem, po prostu czuliście, że się dotleniliście. Teraz tak, przestałem mówić, w związku z tym natychmiast sonda pokazuje mniejszą wartość. Teraz kolejna rzecz, którą chciałbym zbadać. Chciałbym zbadać, czy sam fakt położenia maseczki na sondę, czy sam fakt, ja może nawet zrobię tak, że ją owinę.
O, tak, postaram się jakoś szczelnie. Czy sam fakt położenia maseczki powoduje zmianę, czy zwiększenie albo zmniejszenie się CO2 pod maseczką? Czyli krótko mówiąc, bo to może być również argument dla tych, którzy są dla tych, którzy są przeciw, że przecież sam fakt położenia maseczki już ogranicza tlen, powietrze. Zobaczmy, czy tak rzeczywiście jest. Ja się będę starał nie mówić teraz do... Taka sonda, notabene, ten miernik, kochani, kosztuje grube pieniądze i być może dlatego nie byłem w stanie tego wcześniej zweryfikować. To nie jest żadne badanie medyczne, to jest tylko, krótko mówiąc, pokazanie pewnej rzeczy. Ok, widzimy jasno, że sam fakt nałożenia maseczki na buzię, sam fakt położenia maseczki na buzię nie wpływa na zwiększenie poziomu dwutlenku węgla. No to teraz zróbmy sobie pierwszy eksperyment. Eksperyment to jest za duże słowo. Ja będę tą sondę musiał włożyć tutaj od spodu, tutaj sobie zacisnę ten drucik, który jest. To jest maseczka standardowa, zwykła, normalna. Teraz uwaga. Ja sobie dam tutaj przy buzi. Postaram się tutaj, o, przy nosie, no przepraszam, ten tak nachodzi na ten nos, bo ta maseczka się podnosi, więc spróbuję się tutaj troszkę owinąć tym wszystkim i zobaczmy, czy coś się nam robi, krótko mówiąc, tym dwutlenkiem węgla CO2, czy nie, czy się nie dzieje. Tutaj pozwolę sobie włączyć sygnał, żebyście widzieli. Normalnie oddycham. Poczekam, jak się to ustabilizuje i zobaczmy, przy jakiej wartości dwutlenku węgla skończymy. Bo to może się okazać, że nie taki wilk straszny, jak go malują. Normalnie sobie oddycham, normalnie do was mówię, czyli tak jak w takiej normalnej jakby rzeczywistości na ulicy, czekaj, ta maseczka mi się cały czas tutaj zjeżdża, więc przepraszam. Dobra, to mi się to tak odbija, ale chyba widzicie. Poczekajmy jeszcze trochę. Ok, czy każdy z Was widzi, jaka jest wartość dwutlenku węgla? Uwaga. Ja wyłączę teraz ten sygnał. Czekajcie, mam odbicie lustrzane. Zobaczymy, czy jeżeli będę normalnie rozmawiał, czy nie będę musiał zakrywać ust, czy ten... Się zgrzałem aż pod tym. Dobra, widzimy.
Ok, 5000, 4, no normalnie spada. Dobra. No to teraz ja nie będę tego komentował, bo myślę, że ToSieSamoKomentuje, ale spróbujmy i zobaczmy, jak będzie wyglądać sytuacja, bo ja nie mówię, że maseczki nie pomagają i nie chronią. Jeżeli one są porządne, chronią. Tylko pytanie moje jest następujące, bo ja niestety szukałem na stronach WHO i przeszukałem internet. Nie znalazłem badań świadczących o tym, że te maseczki, oprócz wypowiedzi polityków i oprócz wypowiedzi profesorów, którzy są bardzo podzieleni. Niektórzy mówią, że tobie nic nie grozi, niektórzy mówią, że grozi. I teraz ja nie mówię, że grozi, ale chciałbym z takim profesorem wejść w rozmowę, kulturalną wymianę poglądów i zdań. Jak to w takim razie wytłumaczyć i jak ja to mam rozumieć jako zwykły, normalny nie lekarz, że miernik pokazuje mi tak zawyżoną ilość CO2, a zdaniem, no nie tylko mnie, ale zdaniem nawet instrukcji obsługi, już poziom powyżej 5000 to jest coś, co w dłuższej perspektywie może powodować, jeszcze wam już mówiłem przed chwilką. Dobra. Zakładamy teraz maseczkę zdecydowanie lepszej jakości. To jest ta maseczka, lepiej się już krótko mówiąc nie da. Mamy 2300, czyli zwykły, normalny poziom. Wkładam sobie pod maseczkę i zaczynam sobie z Wami rozmawiać. Tutaj mi się to niestety trochę podnosi, ale spróbuję sobie ograniczyć i zacząć z Wami rozmawiać. Tutaj mam taki filtr z boku, widzicie? Ja myślę, że widzicie tą wartość. I cóż mam więcej Wam powiedzieć? Naprawdę ja nie szukam niczego innego jak normalnego wytłumaczenia, czy to jest na pewno zdrowe dla nas. Argument, że w Chinach noszą mieszkańcy maseczki, jest dla mnie argumentem, ale jest słabym argumentem, dlatego że to, że ktoś coś robi i to, że robi większość, to wcale nie oznacza, że ta większość ma rację. Bo w Chinach jest reżim, wiecie zresztą, i tam jak ktoś coś powie, że trzeba, to trzeba. Po drugie, tam jest ogromny smog, ogromny, takiego w Europie myślę, że nie mamy. Po drugie, w Chinach przez większość roku ci ludzie nie widzą chmur, nie żartuję, dlatego że jest taki smog, więc ci ludzie robią wszystko, żeby się przed tym uchronić. Ja zadaję proste, normalne pytanie. Czy pozwolę sobie wyłączyć ten miernik? Ja zadaję proste, normalne pytanie.
Czy to naprawdę nie jest możliwe w polskiej rzeczywistości, żeby usiąść do stołu ci, którzy zadają pytania i którzy karmią nas odpowiedzią? Ci, którzy od marca chcą pracować i ci, którzy od marca nie mogą pracować, bo tak mówią politycy. Ci, którzy mówią, że trzeba się opierać na badaniach, a jednocześnie nie ma żadnych badań pokazujących, że zakrywanie czy wprowadzenie nakazu zakrywania ust i nosa nie wpływa negatywnie, nie ma w ogóle badań mówiących, że wpływa pozytywnie, a nie ma też badań, że negatywnie. Są pewne przypuszczenia, są pewne wskazówki, są pewne osoby wypowiadające się. No to jak to jest? Jeżeli ktoś mówi, że coś pomaga, na przykład niech będzie to amantadyna, ja nie mówię, że pomaga, jako przykład. I pan profesor, który jest głównym doradcą premiera mojego kraju, żąda badań, doskonale wiedząc, że one są bardzo drogie, i rozumiem to. Rozumiem, przezorny zawsze ubezpieczony. No to ja w takim razie, jeżeli ktoś mówi, że ja mam to nosić i to nie przez tydzień, tylko obecnie nosimy, na początku było to nielegalne, teraz już jesteśmy zmuszeni. Jeżeli ktoś pracuje 8 czy 10 godzin i ma zwykłą, taką normalną maseczkę, to ja nie muszę, wybaczcie mi, kończyć medycyny, żeby rozumieć, co na takiej maseczce jest i nie muszę kończyć medycyny, ja teraz nawet po tych paru chwilach, żeby czuć, że tutaj mi się coś dzieje niedobrego na buzi, ja tego nie rozumiem. Dlatego mam nadzieję, że pisma, które skierowałem do Ministerstwa Zdrowia i do pana profesora Horbana i do głównego inspektora sanitarnego, przyniosą mi odpowiedzi. Na razie czekam już kilka miesięcy i zwrotki nie było, więc przypomniałem się grzecznie. Do niczego nie zachęcam, za wyjątkiem myślenia logicznego i bardzo proszę posłów, bo to wybrani przez naród posłowie kierują naszą służbą zdrowia o to, żeby zastanowili się nad tym, co się dzieje w kraju, bo pewne rzeczy się same komentują. A ja tymczasem bardzo serdecznie proszę, jeżeli uznacie, że warto, żeby osoby, które nie mają dostępu do Facebooka, zobaczyły to krótkie nasze dzisiejsze spotkanie, to proszę o udostępnienie jak zawsze. Zresztą wiecie, co robić, żeby jeszcze móc myśleć, że mamy szansę na prawdę w tym kraju. A ja tymczasem kłaniam się nisko i zachęcam Was do tego, żebyście się przytulali, kochali, dbali o siebie i całowali i dbali o rodzinę, bo rodzina jest najważniejsza. Trzymaj się, Polaku. Do usłyszenia. Cześć.